Cześć. <clears throat> Kolejny odcinek z serii ostatniej podróży Bazyla po Polsce wraz ze mną. Teraz w słońcu go trochę mało widać. Jesteśmy w Łężeczkach w województwie wielkopolskim. I po prostu Bazylek, no już kilka razy byliśmy tutaj. O, jak mało go widać, zaraz przyjdziemy. Zaraz go, no tak, <laughs> będzie, ale chcę go uwiecznić. No tak dla siebie, ma już ponad osiemnaście lat. W tym roku skończył. No i ostatni raz go wzięłam w podróż, taką dłuższą, miesięczną. My razem podróżujemy, no siedem, no jedenaście lat, ponad jedenaście lat. Wzięłam go w podróży. To był, był pod opieką mojego brata i po prostu yy, przejęłam go, bo brat chciał wyjechać. Brat ostatecznie nie wyjechał, ale Bazyl został ze mną. No już jest słabszy. Widzicie, że powoli chodzi. Więc po prostu podróż z nim i dla mnie, i dla niego jest męcząca. Ale na miesiąc nie chciałam go zostawiać, więc przyjechał ze mną. Jeszcze przed nami Podlasie, za nami Poznań. Jeszcze trochę czasu pobędziemy razem. Tak codziennie sobie chodzi. Jak już wspominałam w jednym z filmików, że jak chce wrócić, to szczeka pod drzwiami. Pomimo tego, że jest ślepy i głuchy, mówię, bo może ktoś ogląda go po raz pierwszy i nie wie, że oprócz tego, że jest stary, to po prostu głównie na węch chodzi i na dotyk w tym momencie. I czasami chodzi w tę i z powrotem, w tę i z powrotem. Ale świetnie sobie radzi moim zdaniem. Ciekawe, czy teraz pójdzie za mną do domu. Czasami tak idzie, ale jak nie ma ochoty, to nie wchodzi. Też ciekawie sobie radzi, naprawdę. To jest niezwykłe obserwować zwierzęta, jak sobie radzą z niepełnosprawnością. Zupełnie inaczej niż, niż ludzie. Skręci teraz, czy pójdzie dalej? O, zobaczymy. Poszedł dalej. Ja już pójdę do domu. No, lepiej go widać, jak jest w cieniu. <laughs> No dobra, to wszystkiego dobrego. Pa.